Witajcie w kolejnym film na moim kanale, w tym odcinku gramy w Roblox. Jeśli się film spodobał, zostaw lajka, zasubskrybować kanał, a ja dzisiaj gram w Commander Simulator, to chyba tak się nazywało. I film pojawiają się codziennie, a jak nie zostawisz lajka, to pa, mierzę do ciebie, więc radzę zostawić. Yy, tak, więc sobie zaczynamy. Yy, nie wiem, co tu się robi tak w sumie, ale mam tutaj dać, żeby się pojawił, o, pojawił się, okej, pojawił się namiot i teraz się respią jakieś żołnierze, które nie wyglądają jak żołnierze, bo są strasznie mają sobą broń. Ja mam lepszą taką piu... O, o, klikłem guzik i teraz atakują, co się dzieje? Idę im pomóc oczywiście, bo ja jestem najlepszym komanderem, chociaż nie wiem, czy komander, chociaż komander chyba pomaga. Nie wiem, jak nie pomaga, to ja pomagam, bo ja jestem najlepszym komanderem. Właśnie tak, cyk, cyk, pyk, pyk, dobra. Chyba umrę. Fajnie, że mnie zostawili, bo wszyscy poddali. Ja stąd idę jednak. Ja zrezygnuję z ataku. E, tutaj, mm, nie wiem, co mogę kupić w sumie, bo tu nic nie mam. Tu jest jakieś złoto w ogóle potrzeba, którego nie posiadam. Tu w ogóle coś trzeba, też tego nie mam. Mam tylko pięć srebrnych i nic nie mogę kupić, bo potrzebuję następny poziom, aby odblokować, więc... Atak! Atakujemy, dawajcie! W ogóle czemu to się tak za mną w ogóle nie rusza? Ale okej, atakujemy. Teraz normalnie, wygrana, łatwiutko. Teraz przejmujemy tą flagę, żeby zostać najle- najpotężniejsi, nie najlepsi, nie najlepsi też, ale najpotężniejsi. Dobrze, flaga idzie do góry, flaga idzie do góry, do góry i cyk, to jest u góry. E, co teraz? Aha, jest nowy poziom, okej. I mam osiem, więc mogę kupić jakiś poziom, który nie wiem, co daje, ale fajnie, że mam. Wyżej poziom, okej. Klasa druga, razy dwadzieścia gemów i plus jeden żołnierz, okej, rozumiem, rozumiem. Teraz potrzebuję dwadzieścia tych srebrnych cosi, żeby kupić sobie kolejny namiot. Okej, okej, ale teraz można atakować, mam jedenastu żołnierzy i ja, czyli jest nas dwunastu, więc wygramy. O nie, chyba nie wygramy, bo tam jest jakiś, to jest czołg, to nie wygląda jak czołg, ale to chyba jest czołg. Ale dobra. Wygrywa... Tak, wygrywamy, właśnie, jestem najlepszy. Czy ja właśnie strzelam do czołgu, który powinien nie zostać zniszczony, a został zniszczony? Co tu się właśnie stało? Ja rozwaliłem czołg z moimi żołnierzami, pistoletami. Nie no, tak właśnie to działa. Pistoletem rozwalasz czołg, oczywiście, dobra, zwycięstwo. Dobra, mamy kolejny poziom, kolejni żołnierze się respią. Tu mogę dać na kolejny poziom i teraz będę miał już drugi, czy trzeci, trzecią klasę, dwadzieścia gemów i mogę mieć czołg też. Co się dzieje? Dobra, ile kosztuje czołg, ile kosztuje czołg? A, czołgu nie mogę. Następny poziom otworzyć. A. Nie, no halo, ja chciałem już czołg. Za dwadzieścia mam dziesięć, no to tego nawet też nie kupię. Dobra, atakujemy, atak! O nie, są nowi i jest ich bardzo dużo, pewnie to przegramy. Nie, oj, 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 o, o, wygrywamy, tak, właśnie tak, wygrywamy. Tak jest, let's go, wygramy to. O nie, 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 uciekaj, bo umrę. Oj, rozsypałem się.
Tego nie było, ja oczywiście to pozbieram to co moje. La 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 la. Już sobie idę, jeszcze do was postrzelam, idę sobie, do widzenia. Jest nas już, nie wiem, dziesięciu, tak, dobra, to mogę sobie kupić nowy spawner żołnierzy, czyli kolejny namiot i teraz atakujemy. Lecimy na nich normalnie. Pyk, pyk, czas plask. Dobra, dobra, strzelam, strzelam. Pyk, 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 dobra, dobra, mamy to, mamy to. Myk, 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 no dobra, wygramy to, ja to wygram, ja to wygram, ja w to wierzę. Dobra, dobra, został, jest, jest, dobra. E, jednak chyba tego nie wygramy, ale pozbieram sobie złoto, został czołg, więc damy sobie radę z moim żołnierzem, który prawie że... O, widzisz, ja wiedziałem, że damy radę z moim żołnierzem jednym, który przetrwał jedyny ten najlepszy wojnę, tak właśnie, też tak mówię, mhm, mam dwadzieścia tych złotych. Tylko to jest jakiś, nie wiem, tu u góry jest jakiś flag i to jest ostatnie. Mapa się zmieniła i mi się, o nie, usunęli mi moje te. No i gorzej na świecie, dobra. Lecimy to, kupujemy sobie, żeby się respiły nowe żołnierze. Bo musimy ich tam rozwa... O ja, tam są trzy czołgi i ich jest pięćdziesiąt, ile ich tam jest? No troszkę, ale my damy radę. Ja się nie boję, dobra. Mogę, czołg mogę kupić za dwadzieścia, dobra, to ja zbieram na czołg, tylko najpierw to oni muszą się tutaj wszyscy zrespić, respicie się, dobra, i jeszcze jeden, dawaj jeszcze jednego, dobra, niech tam podejdzie i atak, lecimy na nich, bitwa dokładnie i co? Co oni gadają tu w ogóle? Spójrz na mnie, co? Spójrz na mnie? Po co na ciebie patrzeć, jak ty masz się tylko, ty masz tylko strzelać do nich. Nie wiem, po co na ciebie patrzeć, ale okej. A, pewnie ma na niego patrzeć, bo on jest taki potężny i że umarł. No, rozumiem, wszyscy umarli. Super, super, nie no. Super żołnierzy mam, naprawdę. Dobra, tu mogę kupić nowy poziom? Niestety nie. Ale tu jest jakaś broń. Dobra, biorę tą broń. Lepszą będę miał broń. Tak, zdoby, zdobyłem nową broń. Teraz mam zieloną. Ja, dobra. Daję te złoto tu, bo chyba gdzie indziej nie mogę. E, dziewięciu, dziesięciu, dobra, i jeszcze jeden. E, jest jeszcze jeden, dobra, niech to podejdzie tutaj. I pyk, atak, lecimy. E, e, co jest? Czemu nie ma? O, dobra, idę. Lecimy, lecimy, dawaj, dawaj, pyk, pyk. Teraz biję ich po więcej z tym pistoletem, na pewno biję. Ale dobra, ile? To się okaże zaraz. Pyk, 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 pi... Co? Strzelam, a nie... Co chciałem w ogóle powiedzieć? A, z pistoletem, tak. Dobra, z pistoletu strzelam, pyk, pyk, z czołgi rozwalam z pistoletu. Dobra, jeden czołg leży. Nie strzelaj do nich. Dobra, drugi czołg też leży za chwilę, teraz leży, pyk. I trzeci czołg, pyk, pyk, też leży. Dobra, mamy to. Okej, okej. Przejmujemy tą flagę. Ten żołnierz w ogóle ma praktycznie zero H P. Ale on się tym nie przejmuje, on jest najlepszy, bo jedyny wytrwał. Wcale go nie broniłem. W ogóle Yy, dalej mnie nie stać naprawdę. Mogę jakąś, co jest? Jakąś bazukę kupić, czy cokolwiek to jest, ale tu na razie nic nie mogę kupić. Niestety, no cóż, ale tu mogę kupić nowy upgrade, dobra. Myk, mamy nowy upgrade i czemu klikłem, żeby atakowali, jak ich jest tak mało? Nie wiem, ale wiem, że tu jest kolejne trzy czoł... samoloty? Tu są samoloty? To jak ja mam tu wygrać, jak tu są jakieś samoloty? Dobra, strzelamy, pyk, pyk. Ja się nie poddam, dobra, idę. Jednak się poddaję, idę po tylko te srebro i wracam. Bo ja nie mam co, tylko muszą się jeszcze oni na nowo pojawić, bo oni nie umierają, oni są tak silni, że oni mają nieskończoną ilość żyć, więc się od razu respią. dwanaście w ogóle, dobra. Niech się szybko tutaj zrespią i lecimy od razu, dobra, tylko niech tu podejdzie ten typek, dobra, jest blisko i start. O to, ale się w ogóle podzielili na pół, dobra. To ja idę tu, bo ci są bardziej obici, więc tych damy radę już sobie pokonać. Dawaj, dawaj, dobra, cyk, leży, leży. Kolej, o nie, przyszli tam nowi, najgorzej. Dobra, kolejny czołg leży, kolejny czołg leży, te samoloty już chyba się odpaliły, chociaż jeszcze chyba nie. Nie wiem, nie wiem, ale wiem, że ta... Oj, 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 samoloty się odpaliły, no to trochę lipa. Lipa, lipa, ale damy radę. E, jednak się wycofam i... Wow, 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 uciekaj, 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 bo umrę, umrę, umrę. Dobra, żyję i biorę teraz i kupuję... Kupuję czołg! Najpotężniejsza broń, czyli czołg. Dobra, mamy czołg. Co tu jeszcze mogę kupić? A, tutaj nową rangę, więc cyk, kupuję nową rangę. Dobra, mamy rangę nową, e, tylko że mam już czternaście, okej. Dobra, tylko niech tu podejdą. Dobra, mamy i o tak, nawet z czołgiem lecimy teraz, tylko ten czołg wygląda jak auto z jak... Niestety przegrałem, ale zostały tylko dwa samoloty i czołg, więc myślę, że damy radę teraz wygrać, jak tylko się zbiorą wszyscy. Ja muszę tylko pozbierać sobie te y, żelazo i złoto, o ile to jest takie w ogóle. Dobra, może być i żelazo i złoto, niech oni tam lecą, a ja idę kupić, w sumie co mogę kupić? Y, kupiłbym sobie w sumie, a niech będzie to, żeby się szybciej żołnierze... O, wygrałem, dobra, spoko, spoko, już tam idę, tylko sobie jeszcze tutaj może uda się zupgrade'ować, chyba nie, no niestety, brakło trzech, naprawdę, tylko trzech brakło, najgorzej na świecie, ale trudno. Ci się cieszą tutaj, szkoda, że czołg też tak nie skacze jak oni, to by było śmieszne, ale dobra, przejmuję to flag tą flagę i teraz y, będzie chyba ostatnia finałowa y, mapa na tej, co ja gadam, runda na tej mapie, chyba tak, nie jestem pewien, ale mam taką nadzieję, chyba tak, no tak będzie. Dobra, e, trzech brakuje, tu mnie nie stać, tu, o, mogę kupić to, dobra, to może sobie to kupię, tego mam pięć i co mogę kupić? Żołnierz, okej, ale wolę pozbierać dziesięć, bo tam jest więcej damage'a, dobra, atakujemy, atak, atak, lecimy, lecimy, dobra, lecimy, nie śpimy, chyba na, oj, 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 dobra, ile tu jest samolotów? Matko bosko, sześć samolotów, ta, sześć samo... nie, co? Tak.
Sześć samolotów, ja mam to wygrać. No chyba was głowa boli. No to nieźle, nie? No pewnie więcej was nie strzela. No tam jeszcze przyszli, super. Z tyłu, mhm. Ja może sobie pójdę tam, mhm, ja, mnie tam nie było. Naprawdę brakuje mi jednego, najgorzej na świecie. Dobra, niech oni już atakują. A mi brakuje jednego. Ajajaj, ajajaj. Ajajaj, niech ktoś umrze. Niech za moich ktoś umrze, bo ja muszę tylko wziąć sobie to i uciekam. Dobra, uciekam. Już je tam nie ma. Już spokojnie biorę to e, tutaj. Tą taką... E, nie wiem, co to jest w sumie, ale to wiem, że będzie strzelało jakimiś rakietami. Więc fajnie, fajnie. Okej, tu mamy osiem, więc mogę kupić nowy ten. Nowy level, okej, więc kupuję, kupuję i mamy wyżej poziom, dobrze. Lecimy, lecimy, dawajcie, dawajcie, nie śpimy. Ojojoj, ile tu w ogóle ich poumierało, to ja sobie to pozbieram, cyk, i przy okazji będę strzelał do nich. Ja dostaję po dziewięćdziesiąt siedem, ale co to mają w ogóle jakieś tarcze, co tu się dzieje? Dobra, cyk, cyk, wyjaśnieni zostajecie, na pyrkę was wyjaśniam i normalnie. Wow, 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 uspokój się, uspokój się, dobra. E, trochę lipa fest, ale okej. Lecimy. E, niech oni się tutaj... O, są wszyscy? Tak, są wszyscy, więc... Atak! A ta w ogóle... Ta bazuka, czy... To jest chyba... Dobra, poznajmy, uznajmy, że to bazuka. To strzela, to strzela, wow, dobra. E, mocno szczeliło chyba, nie wiem, nie jestem pewien, ale wiem, że tu moi dedają znowu, super, super, świetnie wam poszło, wow, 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 lepiej nie wchodzić tak blisko nich. Zostałem ja i czołg, okej. I oni strzelają do mnie, nie, też do czołgu, ale dobra, jeden czołg umarł, jeszcze zostało dwóch, o, samolot poszedł, dobra, wygram to, damy radę, dobrze, mamy to. I mamy chyba teraz nowy poziom, więc poszedłbym sobie najpierw kupić jakąś broń czy coś, a potem dopiero poszedł na nowy level, więc tutaj sobie kupuję to, cyk, do końca, do końca. O, mam nawet jakąś fioletową, okej. I teraz jeszcze, a, tego nie mogę, no to fajnie. Muszę iść nowy, po-, wziąć iść na nową mapę, żeby dopiero ten, ale przecież te złoto mi się straci, chamstwo. Nie podoba mi się, ale trudno. Lecimy na nową mapę. Cyk, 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 dawaj, dawaj, przejmuj tą flagę, przejmuj, przejmuj. Dobra, biorę to srebro i to na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, to lajka, zasubskrybować kanał, my się widzimy w kolejnych filmach. Yo!